Witam wszystkich bardzo serdecznie. Taki film na szybko związany z grą Grand Theft Gimper, a mianowicie w pierwszej wersji, którą wam udostępniłem parę dni temu, było dość znaczący błąd, gdyż podczas uruchamiania gry nie tworzył się plik config, a podczas gry, podczas zapisywania nie tworzył się plik z zapisu save. I to powodowało wiele błędów związanych między innymi z niemożliwością zdobywania pieniędzy. Pieniądze się po prostu nie naliczały i to było, i to powodowało, że gra była niemożliwa do przejścia. To też powodowało wiele innych błędów, ale właśnie już to yy, poprawiłem. Jest na stronie, teraz wam dam link, w opisie będzie link do pobrania gry. Jest nowa wersja, jeżeli ktoś grał, to zapraszam do przejścia jeszcze raz. Teraz już wszystko powinno być w porządku. No i, no i to był film na szybko, więc nie będę przedłużał, więc do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!